Uwolnij Olsztyn od pijanych za kółkiem. Reaguj.
Jak oprzeć się manipulacji właścicieli sklepów i dystrybutorów alkoholu? Poznać jej mechanizmy. Wracamy do rozmowy z doktorem Wojciechem Szalkiewiczem.
Jak nie dać się zmanipulować, by nie kupić na przykład butelki piwa, która nie jest nam potrzebna?
Jeżeli już idziemy do sklepu, no to warto też pamiętać o pewnych zasadach. Nie idziemy spragnieni, tak? Nie idziemy głodni, no bo te stany powodują w nas, że kupujemy. Już przez rozsądek idzie precz i zaczynamy kupować. No jestem spragniony, to kupię sobie butelkę coli, kupię sobie butelkę piwa, a jak już kupiłem kolę, no to może do tej coli dokupię jeszcze na przykład jakiś rum, tak? No i to się tak napędza. Jak kupię rum, no to oczywiście muszę dokupić cytrynę i tak się ten nasz, nasz koszyk zapełnia. Więc no, pierwsza zasada, no rozsądek, tak? Tutaj, tutaj można tylko apelować. Teoria racjonalnego wyboru mówi o tym, żeby właśnie analizować wszystkie oferty, czy zastanowić się, czy tak naprawdę dany produkt jest nam potrzebny i czy będziemy wiedzieli, co z nim później zrobić. Ale mamy coraz częściej do czynienia z takim, z takim zjawiskiem, które się nazywa zakupy kompulsywne. Czyli nie robimy zakupów po to, żeby coś kupić, ale dla samego aktu kupowania. Więc to już jest, ocieramy się o sferę pewnych patologii, pewnych chorób. Warto na to zwrócić uwagę, czy takich działań nie, nie, nie podejmujemy. To już może być groźne i wtedy rzeczywiście e, przyzwyczajenie, nawyk kupowania na przykład butelki piwa, no powoduje, że, że możemy popaść w uzależnienie, bo jak już kupiliśmy to piwo, no to dobrze by było je wypić, tak? No po to, żeby mieć pretekst do tego, aby kupić następnego dnia następne. A więc to jest taka, taka droga też do swego rodzaju uzależnień.
Jak alkohol wrósł w życie codzienne? Czy można pokusić się o takie stwierdzenie, że przyrównujemy go do produktów na przykład spożywczych innego rodzaju?
Alkohol nie jest szczególnym produktem. No, trzeba sięgając wstecz, w każdej kulturze występuje alkohol. W każdym, w każdej kulturze występuje jego spożycie. Przez długi czas u nas alkohol był takim wrogiem publicznym, tak? Mówiło się o pijaństwie, o rozpijaniu i tak dalej, no ale w latach słusznie minionych on był substytutem jakiegoś innego stylu życia, tak? Dawał tą odrobinę radości w szarej rzeczywistości i był swego rodzaju ucieczką od tej rzeczywistości. No teraz trochę się zmieniło postrzeganie alkoholu, choć nadal jest uznawany za wroga, no bo Jako społeczeństwo pijemy nadal dosyć dużo. Filozofia alkoholu jako katalizatora dobrej zabawy jest dominująca obecnie w reklamach. Koncerny piwowarskie nie sprzedają nam piwa, sprzedają nam dobrą zabawę, gdzie piwo jest jak gdyby elementem tej dobrej zabawy. Więc nie sprzedają produktu, tylko pewne uczucia, pewne, pewne wrażenie, tak? W związku z tym to też można powiedzieć, że to jest rodzaj manipulacji, ale to nie jest ani polskie, ani nowe.